Czy da się wydostać ze stanu psychicznej dezorientacji? Psychiczna dezorientacja to po prostu stan, w którym jesteś zdezorientowany na takim głębszym poziomie. Nie wiesz do końca, co się dzieje w twoim życiu, nie wiesz do końca, co masz robić, nie wiesz, czemu w twoim życiu dzieje się coś takiego, a nie coś innego. To jest psychiczna dezorientacja. I teraz, czy da się wydostać z tej psychicznej dezorientacji? Moja odpowiedź brzmi tak, natomiast jest to trudne. Musisz być przygotowany na to, że to może troszkę potrwać, że to może być pewien proces długoterminowy. Ważne jest, żeby było tak, że w tym procesie długoterminowym, kiedy ty podejmujesz pewne działania, żeby wydostać się z tego stanu zdezorientowanej psychiki, bo w ogóle tak jest, że musisz podejmować pewne działania, żeby się wydostać z takiego stanu i zmienić swój stan na inny, to nie działa tak, że nagle na ciebie w pewnym momencie spłynie inny stan. Ludzie czekają na taki nagły spływ ym, całe życie, jest to całkowicie irracjonalne. To, że jesteś w takim stanie, ma określone przyczyny, więc musisz wykonać pewne działania, które wprowadzą cię do innego stanu wewnętrznego i tylko wtedy może nastąpić zmiana, więc jest bardzo ważne, żeby było tak, że kiedy wykonujesz te działania, to czujesz choć troszkę, że yy, zbliżasz, może zbliżasz się, to za mocno powiedziane już, bo to jest ciężki stan. Może yy, bardziej chodzi o to, że kiedy wykonujesz te działania, to musisz czuć, że to ma sens, że, że jest, że jakby idzie ci troszkę lepiej za każdym razem, za każdym razem. Musisz to czuć i wtedy jakby będziesz też czuł, że jesteś na dobrej drodze.